Was eigentlich vor sich geht.
Nagle jest mowa, że przenosimy się gdzie indziej.
Wir haben auch nicht gewusst, dass wir da nicht mehr zurückkommen oder für uns war das irgendwie was Neues.
Nie rozumieliśmy, co właściwie się dzieje. Nie wiedzieliśmy też, że już nigdy nie wrócimy.
Was das eigentlich, was man eigentlich gesehen hat, das war erst unterwegs.
Dla nas było to po prostu coś nowego. A co to jest, to właściwie zobaczyliśmy dopiero po drodze, gdy na drogach widzieliśmy chorych ludzi albo starych, którzy nie mogli iść dalej i siedzieli na skraju drogi, czasem na pierzynach.
Wenn man an den Straßen die, wie ich schon gesagt habe, die kranken Leute gesehen hat oder die, ähm, die alten Leute, die dann nicht weiter konnten, die dann an, am Weg, am Straßenrand, richtig am Straßenrand gesessen haben, manchmal im Bett oder am, ich weiß zum Beispiel, dass ich ein totes Kind gesehen habe und alles solche Sachen.
Widziałam też na przykład martwe dziecko. To wszystko razem wtedy dopiero naprawdę mogłam jako dziecko zrozumieć, że dzieje się coś bardzo niedobrego.
Da wurde einem erst so richtig bewusst, dass das irgendwas ganz Schlimmes ist, als Kind, nicht?
W czterdziestym trzecim przychodziło normalnie do sołtysa pismo, że tyle i tyle musi dać. W takim, takim wieku młody.
Normalnie do Niemiec na robotę.
Od Stalina uciekali.
No. I nic sobie z tego nikt nic nie robił. Po prostu. Nie, nie mieli strachu. No jechali my by po prostu dziewuchy ze wsi. Nie byli to jakieś morderstwo świadome albo co. Wieźli nas, no wieźli na robotę. Jeszcze w pociągu śpiewaliśmy, jak nie wiem co.
Bo jakbym był, został, to byliby zabili. Dużo, dużo wymordowali u nas tych Ukraińcy, ta banda Bandera.
O, to jest ta wioska, po prostu przedmieścia, co ja, to mój dom, co ja pracowała, a to jest przedmieścia.
Nikon.
Nikon nazywał się. To jest moja Niemka.
O tak dołoż to, a później.
Zaraz, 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 zaraz. No tu mąż <laughs> koniem jak jedzie.
Nie, to radili ziemniaki, przykrywali.
No. Aha, kartowie. A tu znowu on orze. A, a to ja na rowerze w Niemczech uczyła się. Jeździć i zęby sobie wybiła. I nogę wytrąciła.
trzynastego lutego, bo ja już z nim chodziła, naraz drzwi otworzyli się u ich jadalni. Mówię, co tak widno? Wychodzimy na podwórko, a tam cały Dresden oświetlony.
Rozwalone wszystkie domy, ulica zawalona do dwóch metrów gruzu na ulicach, wszystko. Tak było. No i później spychy chodziły, rozpychane to. To jeszcze żył, tu uciekali wszystkie. Poubijane, pobandażowane, obkrwawione. Jechali samochodem, zbierali. Który jeszcze żył, to do szpitala, który nie żył, to na spalenie. Bo co mieli, to tu setki ich było, Jezu. A mnie jednak było szkoda tego miasta, pomimo to, że tu wroga było, bo to, bo to po prostu zmarnowanie pracy czyjejś i tak dalej. I nic z tego nikomu nie przyszło, że to zniszczone jest.
Skończyła się wojna
siódmego maja przyszli Ruski tam do nas, do Drezna.
ruskie, a dziewiątego już koniec wojny.
Wszystko.
No i później on przyszedł po mnie, my rowery na rowerach i dawaj, i też wózek, i na wózkę walizkę.
Dobre było.
I, <laughs> ale do, dokąd my dojechali?
Do Gierlic.
Do Gierlic, a tam nam ruskie zabrali rowery. I rób co chcesz.
My jechali w mojej stronie, ale że nas nie puścili już na, na granicę. Opuszczali Ukraińców, puszczali. Ruskich, ale Polaków już nie. Stamtąd wywozili to na zachód.
Fünften siebten Lübben erreicht, in einer Kaserne ist unser Quartier.
Piątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
Hier gut geschlafen. Sechsten siebten Lange geschlafen, nach Arbeit umgesehen, Arbeiter fehlen.
Dotarliśmy do Lübben. Mamy kwaterę w koszarach. Dobrze pospaliśmy.
Nur Karten, Lebensmittelkarten werden nicht ausgehändigt.
Szóstego lipca. Długo spaliśmy. Szukanie pracy.
Wohnungsnot groß, Lübben neunzig Prozent kaputt.
Robotników brakuje, ale nie ma kartek żywnościowych ani kartek dla chorych.
Die Parole heißt Heimat, aber niemand zieht ab.
Ogromny brak mieszkań. Lübben w dziewięćdziesięciu procentach zniszczone.
Jeder will abwarten.
Hasłem jest ojczyzna, ale nikt nie idzie z powrotem.
einundzwanzigsten achten Mutti hat Geburtstag.
Każdy chce odczekać.
An Blumen hat es nicht gefehlt.
dwudziestego pierwszego sierpnia.
Habe zehn Sträuße bekommen.
Urodziny mamy. Nie zabrakło kwiatów.
Als Kuchen hatten wir Plinze.
Dostałam dziesięć bukietów. Zamiast ciasta mieliśmy placki kartoflane.
Punkt.
Und mein Vater hat hier ein, eine Dampflok, Dampfmaschine gefunden, nicht?
Ja.
Eine